Vi.
To co chcesz mi powiedzieć?
Tylko tyle, że doceniam twoje starania. Oszczędziłeś większość cyberpsychopatów. Wiem, że to nie było łatwe. Niektórzy już zaczęli terapię. Nawet jeśli nie da im się pomóc, to może czegoś się dowiemy na temat tej choroby. Bo ja nie wierzę, że to tylko kwestia przegięcia ze wszczepami. Kto wie, może napiszę artykuł na ten temat. W każdym razie, oto twoja nagroda.
Dzięki. To co chcesz mi powiedzieć?
O cyber...